Hej, witajcie, z tej strony Vincent i dzisiaj zamiast Call of Duty niestety, bo filmik mi się usunął, to niestety będę musiał go zastąpić tutaj nową grą, którą sobie niedawno kupiłem. Jest to mianowicie Total Tank Simulator. Dobrze, myślę, że zaczniemy sobie od kampanii. Oczywiście nową kampanię, tutaj już trochę testowałem tą grę. No dobrze, no to oczywiście Polską sobie spróbujemy tutaj. Na normalu. No dobrze, zatem trzeba spróbować jeszcze raz. Widzę tutaj, że czołgi i działa to tutaj jest jednak podstawa, dlatego tym razem nie damy tylko 3 dział, tylko powiedzmy 5 dział damy. Czołgi. Oczywiście. 7, tym razem 8 damy czołgów. Powiedzmy, że dobra, jeszcze jedno działo tutaj gdzieś. O, tutaj jeszcze jedno działo. Tutaj jeszcze jedno sobie damy. Bo tutaj widzę, że te działa i czołgi to robią największą robotę. Oczywiście trochę tam tych żołnierzy damy. I powiedzmy, że też tak, ze 4 samoloty. Jeszcze trochę piechoty damy. Dobra. I rozpocznijmy bitwę. Tym razem może nie będę się <laughs> lepiej angażować, a szczególnie w działa. Bo w działa tutaj, w działach najsłabszy z tego co widzę jestem. No tutaj widzę już pierwszy czołg niemiecki zniszczony. No mam nadzieję, że to moi wygrają. Teraz bez żadnej mojej ingerencji. Co tu się dzieje? No tak. No tak. Po prostu nie mam komentarza, no. No dobrze. Tutaj widzę, że ładnie się zbierają nasi ludzie. Mi brakuje w tych czołgach tych działek maszynowych, to wtedy byłoby już w ogóle świetnie. Bo by też tą piechotę z łatwością rozwalili. O, tutaj widzę, że nasi wchodzą na wieżyczkę. To bardzo dobrze. Trzeba tutaj ostrzeliwywać. A tam nasi już widzę tutaj, że strzelają. Ostro, działa też, tam stamtąd strzelają. O, okej. To szybkie całkiem było. No i teraz następna fala. Nie no, teraz powinniśmy to wygrać.
Tutaj nasze samoloty stąd nadchodzą. No mam nadzieję, że działa zdążą tutaj wystrzelać, zanim oni zniszczą działa. Nie no, raczej tutaj dadzą radę rozwalić ich. No. I tutaj jednak kluczem do wygrania tego było zainwestowanie chyba w działa i w czołgi, bo tutaj to jednak kluczowa sprawa. Choć nie ukrywam, samolot tutaj całkiem ładnie się spisały. Tutaj widzę, że im się paliwo kończy. To może zrobimy szybki skok ze spadochronem i sobie jako ten pilot pobiegniemy. Zobaczmy, jaki ekwipunek mamy. No raczej niezbyt na czołgi, jeśli o to chodzi. No, nawet nic nie zrobiłem. No dobrze, bardzo tutaj przyjemnie. Wygraliśmy. No dobrze, zatem następna misja. Zaraz się tutaj odegra. Dobra. Okej. I tutaj drzewo technologiczne sobie wejdziemy w to. I tak, ja bym tutaj te działa albo te czołgi spróbował odblokować. Jakieś lepsze. Bo nie ukrywam, że coś takiego by się tutaj przydało nam. Ten za drogi jeszcze jest. A to by było idealne, tylko... <laughs> A latające jeszcze jakieś tutaj mamy takie rzeczy latające. Okej. No to tak, teraz albo zainwestujemy w snajperów, albo w czołgi bądź działa. Myślę, że zainwestujemy najpierw w czołgi. Jeszcze tak sobie patrzę tutaj na te działa i muszę przyznać, że też kuszą. Kuszą. No ale nie, jednak ten czołg tutaj weźmiemy. Dobrze. No i mamy czołg generała, może jakiegoś tutaj weźmiemy. Bonus do redukcji obrażeń. Myślę, że sobie weźmiemy któregoś z tych.
Myślę, że ten byłby idealny tutaj. Chwila, jak to się tutaj... A, tak. Tak. Dobrze. Zrekrutowaliśmy tutaj generała naszego. Kupimy mu tutaj pojazd, jeepa. No dobrze, i zaczynamy kolejną bitwę. To mi da 450, to 350. No to tutaj spróbujemy. Może być tutaj trochę ciężej, ale spróbujmy. Miejmy nadzieję, że się uda. No właśnie tutaj, szczerze mówiąc, ta gra mi się bardzo spodobała, dlatego ją kupiłem, bo moim zdaniem jest to takie pomieszanie trochę strategii, trochę symulatora walki, trochę takiego, no nie wiem, Battlefielda na przykład. Także muszę przyznać, że tutaj bardzo przyjemnie. I mają tutaj samoloty. No my z samolotów raczej tutaj najlepszych tych nie mamy. Tutaj postawimy naszego generała. No i czołg może nasz pierwszy, znaczy pierwszy ten, który kupiliśmy. Ale nie, jeszcze działa najpierw tutaj postawimy. Trochę dział. Bo tutaj jak podczas poprzedniej misji zauważyliśmy, działa są bardzo tutaj przydatne. No i niestety trzeba tutaj trochę tych samolotów wystawić, tylko właśnie. Tutaj mogę teraz tylko 3 samoloty wystawić, dlatego myślę, że to nie jest najlepiej. Szybkie cięcie musiałem zrobić, bo niestety tutaj telefon miałem. Ale dobrze, tak. No to w takim razie może trochę zrezygnuję z kilku dział. Może z tych dwóch na koszt właśnie tutaj powietrznych sił. Ile my ich tutaj mamy? 2, 4, 5, 6 tylko, a oni mają 8. No to raczej kiepsko bym powiedział. No to może nie wiem. Jeszcze jeden czołg i spróbuję tutaj tak jakoś zrównoważyć te siły. Nie, nadal tutaj nie stać nas. Ten czołg właściwie to nic nie zmienia. To może tak zrobię. <laughs> No dobra, jeszcze jedno działo zrezygnuję z jeszcze jednego działa na koszt jednego samolotu. I spróbujmy tak, bo tutaj to może być, nie ukrywam, kiepsko, jeśli o to chodzi. Bo jeśli oni wygrają w powietrzu, to tutaj zaraz zbombardują moje siły, także no mam nadzieję, że tutaj uda się nam wygrać. Dobrze, ja się wcielam w czołg. Ulala. Wszystkie tutaj rozwalone od razu. Może nie wszystkie. A, i mnie rozwalili. No dobra, to tam są nasi chwilę. To zobaczmy, jak im tutaj idzie. Łe! Łe, ty. Całkiem nieźle im tutaj poszło. Rozwalili ich w powietrzu. To bardzo dobrze. Bardzo dobrze. O, jeszcze tutaj, jeszcze jeden. No, on też szybko został rozwalony. No, to jest bardzo dobrze, bo nasi będą mogli nam pomóc z powietrza i tutaj jakąś piechotę na przykład, o właśnie jak tu, rozwalić. A jak tam nasi się tutaj trzymają? Na lądzie to kiepsko bym powiedział. Uhuhu. Rozwalili cały tutaj budynek. No tylko właśnie tutaj może być teraz problem z rozwaleniem tych czołgów. O, tutaj jest jeszcze jeden czołg nasz. Tutaj jest nasz generał. Tutaj jest nasz generał razem z jednym czołgiem jeszcze. Samoloty tutaj bardzo nam pomagają, pikują ciągle na tych. No tylko właśnie tutaj może być problem, bo w powietrzu teoretycznie wygrałem. Ale teraz też na ziemi by się przydało tutaj coś zdziałać. O właśnie, właśnie, właśnie. Tutaj oni już zaraz zostaną zniszczeni. No na razie nie będę raczej ingerował w to, co się tutaj dzieje. O, ten tutaj chyba zaraz zostanie zniszczony, bo ma mało życia. Tylko trafić jeszcze w niego. No chyba, że nasz tutaj zostanie pierwszy zniszczony, no niestety. O, samolot wylądował tutaj, bo paliwa mu zabrakło. Wcielę się w tego żołnierza. Oj, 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 oj.
Płonę. Tej gra mi mówi. Nie no, raczej tutaj nie ma szans, żebyśmy rozwalili. Chyba jednak za bardzo postawiłem na powietrze. O, udało mi się czołg rozwalić. Bo tutaj pancerza już nie miał, także bardzo dobrze. Przeładujemy sobie. O, kolejny czołg. Okej. Może jednak się uda, jak tutaj się postaram. Tym gościem tutaj. Kurczę, tutaj ciężko ich trafić. Dobra, zabity. Szybko przebiegnę sobie przez to. Tam jest sam jeszcze. Kurczę. Nie mam już tego. Dobra, aj. No i niestety przegraliśmy. Ajajaj, niedobrze, niedobrze. No niedobrze. No ale spróbujemy w takim razie jeszcze jedną tą bitwę przejść. No i niestety dużo straciliśmy, co mi się zdecydowanie nie podoba. Ale jeszcze się tutaj nie poddawajmy, bo jeszcze tutaj może się nam udać. Dobrze, tylko tej to już nie wypadałoby przegrać. Siły wroga, no to będą mieli działa, dużo czołgów i też całkiem sporo piechoty. Na działa dobre są samoloty. Samoloty szybko się z działami rozprawią. Z piechotą może być trochę ciężej. A najbardziej mnie tutaj niepokoi tak duża ilość czołgów, bo może mi potem nie starczyć dział. No dobrze, zobaczmy. Tutaj mają... A, tutaj mają działa przeciwlotnicze. Oni mają działa przeciwlotnicze i mają zwykłe działo? Nie. Łe, mają działa przeciwlotnicze, to okej. Dobra, myślałem, że mają takie działa na czołgi. Ale przeciwlotnicze tutaj raczej nie powinno stanowić dla nas większego problemu, bo my w to tutaj się nie rozwijamy w kierunku lotnictwa. To oczywiście ja stawiam na tutaj klasyczne działa przeciwczołgowe. Właściwie tak. Tak, dobra.
No to tak i trochę czołgów oczywiście. I trochę może piechoty. Dobrze. I jeszcze trochę działów, skoro nam jeszcze trochę kasy zostało, to trochę dział jeszcze tutaj dam. Dobrze. Teraz ja... O! Chciałem się schronić tutaj, ale no już nie ma się gdzie schronić. Dobra, po prostu sobie. O, dobra, chyba kogoś trafiłem. Kurczę, tutaj bardzo ciężko jest. Tutaj są nasze działa. No one powinny sobie dać radę, tylko ta piechota właśnie tutaj raczej nie ma bardzo kolorowej przyszłości. No, aj, no niestety nie dały sobie rady tutaj nasze działa. No niedobrze. Tutaj gdzieś chyba był nasz generał. Nie, nie, tutaj nie. Ajajajajaj. No i zniszczyli mnie. Ej, niedobrze, niedobrze. No najlepiej nam tutaj nie idzie w tej kampanii. No ale jeszcze teoretycznie 3 tutaj bitwy mamy do wygrania, także jeszcze spokojnie. No ale dobrze, myślę, że tutaj w kampanii tak się nie pobawimy jak na sandboxie, dlatego tutaj myślę, że sobie też trochę na sandboxie pogramy teraz. No to też jest taki jakby też wstępny odcinek, mam zamiar tutaj wam pokazać, co to jest za gra, sam ją teraz ją też poznać. No dobrze, tutaj dajmy sobie Polskę powiedzmy kontra Niemcy, tak powiedzmy, że w miarę klasycznie. Albo nie, damy Amerykę, może tak, tak jest tutaj chyba najbardziej klasyczne zestawienie. Ameryka kontra Niemcy. Zobaczymy, randomowa jakaś mapa jest. Zimowe bezdroże.
No dobrze. No to tutaj będziemy jako USA bronić, jak mi się zdaje. No dobra, no to ja myślę, że tutaj damy tak. Jakieś działa. Dajmy na to. I zrobimy tutaj taką bitwę. No powiedzmy, że tutaj Amerykanie będą się bronić, Niemcy będą atakować. Czy coś takiego tutaj. Was troszkę tutaj damy, powiedzmy do 2300. Albo jeszcze damy tutaj może przeciwlotnicze coś. Damy tutaj takie dwa działka przeciwlotnicze. No dobra. I teraz tutaj Niemcy. Dla Niemców spróbujemy zrobić tak. Choć właściwie tutaj niby Niemcy mają bardziej teren ten. No ale dobra. Niemcy tutaj będą mieli Tigery. Dwójki. Dobrze, 3 Tigery. No już to będzie całkiem tutaj solidne. Tutaj piechotę taką klasyczną. I tutaj gdzieś w oddali jakieś myśliwce. Żeby tutaj od razu się nie natknęły, aby one z tym... No, za dużo trochę. Może troszeczkę zmniejszymy tutaj arsenał Niemiec. No, jeden bo jeden, ale może coś tam zrobi. Albo po prostu zrobię tak i dam dwa tutaj te zwykłe, klasyczne Messerschmitty. No dobra, i myślę, że taka bitwa byłaby całkiem przyjemna. I ja sobie zagram tutaj jako taka zwykła piechota. Dobra. I jedziemy z Thompsonem. Granat rzucimy jakiś. Ej, ej, ale to się dzieje. Chyba swojego strzelił przez przypadek. Ale tutaj wybuchów pełno. No i zdaje się, że my tutaj zdecydowanie wygramy z krytyczną przewagą.